To jest lekki ciągnik rolniczy z silnikiem benzynowym. Trafił po prostu tak, że z ogłoszenia, znalazłem gdzieś w internecie ogłoszenie, że jest taki ciągnik do kupienia. Niesprawny, silnik się nie kręci, cały, całkowity do remontu. No ale że to była taka, taka rzadkość, że mówię, jadę. Miałem sześćset kilometrów ponad do zrobienia. Mówię do żony, mówię, jedziemy, bierzemy, ona mówi, no tego nikt nie ma, to musimy mieć. <laughs> Ciągnik był, ogólnie jest to produkcji amerykańskiej, jest to z czterdziestego czwartego roku. Trafił, był eksportowany do Szwecji i ze Szwecji jakiś gość po prostu go przywiózł do Polski, do Limanowej. Ja z Bydgoszczy znowu jechałem do Limanowej, żeby go przywieźć te <laughs> sześćset kilometrów bliżej morza już.
No, charakterystyczne cechy dla ówczesnych ciągników amerykańskich, czyli też ta, mamy tutaj taką pełną maskę.
No jest zabudowane, to jest też dzisiaj się to dopiero po iluś latach bryła ciągnika jest zamknięta, a był taki czas, przeważnie polskie ciągniki tak miały, że była po prostu pokrywa górna, nie było już w ogóle bocznych tych, tych osłon, był łatwiejszy dostęp do silnika. E, tutaj jest to wszystko zabudowane, jest to bardzo ciekawa taka y, stylistyka, no coś innego.
Coś innego. Powiedzmy sobie, to ciągnik pochodzący ze Szwecji, tam było tego troszeczkę, troszeczkę więcej, prawda?
No było to troszeczkę więcej tych ciągników. Był on co prawda pod inną nazwą trochę, mimo że tutaj mamy gruby odlew, jest model sześćdziesiąt, na Szwecję szło to, nazywał się Oliver dwadzieścia pięć, różnił się tylko tym, że miał tutaj założone poszerzenie błotników. Być może to wynikało z, z tamtejszych przepisów. Tak, wszystkie Olivery wychodziły na błotnikach tych wąskich.
To, tak jest. Zdecydowaliście się Państwo zostawić ten ciągnik w takim jakby spracowanym stanie zachowania. Dodajmy tutaj ciekawostka, ten ciągnik był kupiony jako czerwony, prawda?
Tak, ciągnik był czerwony, gdzieś tam jeszcze jakieś ślady, elementy gdzieś prześwitują tego, tego koloru. On był tak brzydki, <laughs> że nie chciało się na niego patrzeć, ale trochę żeśmy go myli, myjka ciśnieniowa zrobiła dobrą robotę. Okazały się nam oryginalne napisy, bo to jest wersja model standard sześćdziesiąt, więc szkoda było to psuć.
Żaden najlepszy nawet lakiernik, lakiernik by dzisiaj tego tak nie odwzorował, jak to było w oryginale.
Nie, na pewno, na pewno nie.
Jeszcze ciekawostka taka, że wychodził on w trzech wersjach. To jest wersja standard, czyli mamy standardowe cztery koła, ośkę bez regulacji. Była wersja rough crop, to była ośka z przodu była regulowana, tylne piasty były inne też, że był dostosowany, jak to amerykańskie ciągniki miały, do pracy w międzyrzędziach. I były jeszcze też charakterystyczne bardzo dla amerykańskich ciągników z jednym kółkiem z przodu.
Mhm. Także gdyby ktoś miał ochotę, zapraszamy do skansenu.
Zapraszamy do skansenu w Ochowicach koło Bydgoszczy. Można przyjechać, umówić się, pooglądać, pojeździć, także serdecznie zachęcamy.
Tak.